Strasznie zastanawiało mnie to, że gdybym dwa lata temu nie podjął spontanicznej decyzji, że zacznę biegać, to gdzie teraz byłbym w życiu? To jest strasznie paradoksalne dla mnie, że z pozoru tak prosta czynność może tak odmienić kogoś życie. W zasadzie w całości.
Zatrzymajmy się tu na chwilę i cofnijmy się dwa lata wstecz.
Brakuje mi czegoś więcej, takiego, co by mnie wznosiło na wyżyny moich sportowych możliwości. Dlatego po dłuższych dywagacjach stwierdziłem, że spróbuję się przygotować do półmaratonu. Na razie zbieram się na moją pierwszą sesję biegową. To już są naprawdę poważne plany, ponieważ zaoszczędziłem grube pieniądze w e, buty.
Poważne plany przerodziły się w to, że zacząłem czuć fenomen biegania.
Bieganie od zawsze było moją znienawidzoną aktywnością fizyczną i szczerze to wynikało z tego, że to pierwsze wrażenie zawsze było takie mocno negatywne, bo kiedy zaczynasz, to ten pierwszy kilometr jest taki dosyć przyjemny, no nie? I potem dochodzi drugi, trzeci i łapie cię taka, taka zadyszka, takie aż, że nie możesz oddychać i mówisz, nie, nie mam kondycji, nie nadaje się. A potem im idziesz dalej i pokonujesz tą zadyszkę w sobie, to wchodzisz w taki super stan skupienia, że czujesz się, jakbyś dosłownie medytował. I to jest taki dla mnie super odpoczynek dla głowy, że kiedy kończę bieg, to czuję się mega zrelaksowany.
I wtedy się wciągnąłem. Zacząłem systematycznie trenować i nabierałem coraz większej pewności siebie.
To znacznie muszę przyspieszyć. So let's fucking do it.
Pomimo tego zdarzały się momenty kryzysowe.
Nie dałem rady.
Lecz nie poddawałem się i wracałem ze zdwojoną siłą.
Wchodzimy na, na totalnie wyższy poziom teraz.
Przebiegłem swój pierwszy półmaraton, bijąc swoje oczekiwania o złamaniu dwóch godzin, ponieważ osiągnąłem czas godzina czterdzieści dziewięć zero jeden. Dzięki bieganiu dołączyłem do sekcji lekkiej atletyki na mojej uczelni i nawet zaliczyłem swój debiut w zawodach. Po raz drugi wystartowałem w półmaratonie krakowskim, tym razem osiągając czas godzina trzydzieści cztery trzydzieści sześć. I to po tym biegu padł spontaniczny pomysł.
Nie mam pojęcia, czy to jest pochopna decyzja, czy nie, ale właśnie spontanicznie zapisałem się do maratonu krakowskiego, który odbywa się w kwietniu i mam jakieś sto pięćdziesiąt dni przygotowań. Mocno motywuje i trzyma mnie jakby w spokoju to, że umówiłem się razem z moim dobrym kolegą Łukaszem, który też biegł półmaraton krakowski razem ze mną, że będziemy biec obok siebie. Jedyny nasz cel
To jest po prostu przeżyć. To jest po prostu dobrze się bawić. No, no nie tylko przeżyć, ale też przebiec w jakimkolwiek stylu. Nie mogę się doczekać serio tych zimowych przygotowań. To będzie zupełnie coś nowego, to będzie zupełnie nowe, nowe wyzwanie dla mnie. Rozpoczęliśmy swoje przygotowania bez żadnego planu, aż do momentu, kiedy wstawiłem relację z naszego treningu i dostałem niespodziewaną odpowiedź. Mam do was, chłopaki, pytanie. Czy ktoś wam rozpisuje trening? Od tego momentu do naszej drużyny w roli trenera dołączył Bruno, nasz znajomy z sekcji lekkiej atletyki. Bruno w porównaniu do mnie i Łukasza jest wyczynowym biegaczem, który zna się na rzeczy. Lecz byliśmy jego pierwszymi podopiecznymi w życiu, co i tak było dla nas ogromnym zastrzykiem motywacji i zapału w tych przygotowaniach. Czuliśmy, że ktoś nad nami czuwa i wiemy, co robimy. I że my ten maraton nie tylko ukończymy, ale przebiegniemy go. By the way, jeśli chcecie zobaczyć, jak przebiegały przygotowania, to serdecznie zachęcam do odwiedzenia kanału Bruna. Tam znajdziecie wszystko. Link w opisie. dziesięć tygodni to stosunkowo mało czasu, aby przygotować się na maraton. Było bardzo intensywnie, lecz fantastycznie się bawiłem. To, że nie byłem w tym sam i mogłem liczyć na wsparcie chłopaków, dawało dużo energii. Przy okazji zająłem dziesiąte miejsce w Mistrzostwach Małopolski w biegach przełajowych i miałem okazję reprezentować uczelnię na Mistrzostwach Polski, a nawet zadebiutowałem w biegach górskich.
Samego końca, dawaj! Super robota!
Jeszcze wystarczyło dobrać odpowiednie buty i czekać na dzień ostateczny.
Możemy spróbować cztery, cztery, potem... Dobrze, Dominik, z balonikami! Super, super, jazda! Ogień. Dobrze! Jazda! Dominik! No dobra robota, jedziemy, jedziemy! Super jest, trzymaj, jo! Ja zapierdala! Wspaniała robota, naprawdę. Zajebiście ci idzie. Jazda, jazda. Dobrze, bardzo dobrze.
Bo to nie jest tak, że dzięki bieganiu czuję się lepiej i osiągam tam jakieś mniejsze, większe sukcesy, ale również to, że dzięki temu poznaję wspaniałych ludzi, że to na nowo kreuje znowu moje wartości życiowe, którymi się kieruję. I jakby tyle czynników nałożyło się właśnie na siebie przez samo bieganie, że to właśnie sprawiło, że jestem totalnie innym człowiekiem. To jest efekt motyla. To znaczy, że te małe decyzje w dłuższej perspektywie mają bardzo duży wpływ na człowieka. I ta zasada naprawdę działa i, i ten maraton to jest, to jest potwierdzenie tego. Dla mnie ten bieg to było jedno wielkie święto, zwieńczenie wielu innych aspektów mojego życia. To, że obok mnie była moja kochająca rodzina, to, że właśnie byli moi wspaniali znajomi, którzy mnie wspierają, e, którzy zarażają mnie pozytywną energią, przy których nie wstydzę się być przede wszystkim sobą. Ja jestem takim człowiekiem, że ten aspekt sportowy jakby już zostawiam obok. Jakby to jest oczywista wypadkowa tego, że udało mi się przebiec ten maraton, ale właśnie to, co jest obok, to, co jest takie symboliczne, niezauważalne, to jakby wywołuje u mnie głównie te, te, te pozytywne emocje i, i, i to jest niesamowite, co co się udało zbudować przez te właśnie dwa lata. Świadomość tego, jak wiele jeszcze fajnych rzeczy mogę zrobić w życiu, jest dla mnie po prostu niesamowita i rozdział maratoński uważam za zamknięty, włożyłem w to dużo pracy. Nie, nie tylko ja, ale również mój trener Bruno, który przygotowywał mnie i Łukasza przez około dwa albo trzy miesiące. Zrobiliśmy z tego coś naprawdę zajebistego i jestem z nas jako drużyny bardzo dumny. Ale przede wszystkim dumny powinien być z siebie Bruno, bo wykonał niesamowitą robotę, bo to nie było tylko zaangażowanie w stylu rozpiszę wam chłopaki trening, róbcie swoje, tylko to było zaangażowanie mentalne, to było zaangażowanie fizyczne, ponieważ na tych treningach on był z nami, próbował nas wspierać na każdym kroku. Dużo emocji się zbiera, jestem naprawdę dumny z tego, co udało się zbudować, co udało się osiągnąć i nie mogę się doczekać kolejnych, e, kolejnych wyzwań. Jestem, jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, jak to wygląda.